Pod gwiazdą Betlejemska zaświeć na my niebie. Jak się szukam wśród nocy, ja tęsknię bez ciebie. Prowadź mnie do stajenki, gdzie Chrystus złożony. Bóg człowiek z Panny Świętej, dla nas narodzony. Prowadź mnie do stajenki, gdzie Chrystus złożony. Bóg człowiek z Panny Świętej, dla nas narodzony. Nie ma go już w stajence, nie ma go już w żłobie. Gdzież pójdziemy, Chrystusie, pokłonić się Tobie. Pójdziemy upaść na twarz przed Twoje ołtarze i serce, duszę, ciało poniesiem Ci w darze. Pójdziemy upaść na twarz przed Twoje ołtarze i serce, duszę, ciało poniesiem Ci w darze.
Serdecznie witam Trzech Króli, którzy zdecydowali się po raz kolejny dotrzeć do Skrbeńska. Ciężka to była trasa?
Jak gwiazda świeciła, znikała, świeciła, znikała, nie wiadomo gdzie iść.
Czyli były pełne... Rozumiem, że był wysiłek, więc tym bardziej doceniamy, że Trzej Królowie do nas w tym roku również dotarli. Drodzy Państwo, ja bardzo się cieszę, że mogę powitać również jeźdźców, e, którzy byli tutaj, towarzyszyli naszym królom. Witam przede wszystkim Was, drodzy mieszkańcy, że tak licznie zdecydowaliście się tutaj zgromadzić w Ośrodku Kultury. Bardzo dziękuję. E, witam również pomysłodawcę całego wydarzenia sprzed kilku lat, księdza proboszcza Mirosława Rataja. Ja również pragnę powitać włodarza naszej gminy, e, pana wójta Mariusza Adamczyka oraz pana przewodniczącego Rady Gminy, pana Jacka Kołka. Tak się utarło, że do szóstego stycznia składamy sobie życzenia noworoczne. Tym samym ja przekazuję teraz głos włodarzom gminy.
Dzień dobry, szanowni państwo. Niskie ukłony dla naszych królów, dla księdza proboszcza, dla wszystkich mieszkańców Skarbyńska. Z okazji tego już nowego roku, nie nadchodzącego, ale tego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego chciałem wam złożyć najserdeczniejsze życzenia spełnienia marzeń, tych planów, tych wszystkich postanowień, które żeśmy sobie obiecujemy zawsze, że od nowego roku będziemy spełniać dzieciom samych piątek, szóstek w szkole. Dużo uśmiechu, życzliwości od sąsiadów, od rodziny, od wszystkich znajomych. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, a jeżeli będzie to ciągłość tego roku jubileuszowego dwa tysiące dwudziestego piątego, to czeka Was wiele wyzwań i zadań i różnych uroczystości. Wszystkiego dobrego!
Zacni mędrcy, księże proboszczu, drodzy mieszkańcy Skierbińska, kochane dzieci, e, pozwólcie, że również ja w imieniu swoim Rady Gminy chciałbym wam złożyć też najserdeczniejsze życzenia. Na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie. Jest to drugi rok, kiedy mogę z wami wspólnie świętować i z tego powodu bardzo się cieszę osobiście. Życzę wam przede wszystkim zdrowia, błogosławieństwa Bożego. Życzę wam zgody, zgody w waszych rodzinach, zgody w waszych domach i zgody w naszym kraju. I życzę pokoju, pokoju na świecie i pokoju szczególnie za tą wschodnią granicą. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy. Tymczasem, tymczasem ja zaproszę Państwa na nasze wspólne kolędowanie. W tym roku na scenie wystąpią przed Państwem zespół folklorystyczny Melodia, chór Wyspiański oraz nasi, nie wiem, czy mogę już tak powiedzieć nasi, bo już co roku są stałym punktem programu, muzykanci z Witosa.
Zapraszamy teraz wszystkich występujących, zespół Melodia, Chór Wyspiański oraz muzykantów z Witosa, a także wszystkich tutaj zgromadzonych do wspólnego zaśpiewania jednej kolendy, yy, jednej zwrotki kolendy Mędrcy Świata. Serdecznie dziękujemy występującym oraz wszystkim tutaj zgromadzonym.